Co sądzicie o L G B T? No, nie poruszaliśmy wielu różnych poglądów i kwestii i nie będziemy na nie odpowiadali tak szczegółowo, ale myślę, że nazwa naszego ruchu i naszej frakcji powinna wiele tłumaczyć odnośnie naszych poglądów w wielu materiach. Jesteśmy za wolnością, jesteśmy za postępem. A i to jest łącznik. O co chodzi ze związkami kumpelskimi? Tak jak mówiliśmy, zapraszamy na przestrzeni kolejnych dni do tego, ażeby się więcej dowiedzieć. Związki kumpelskie to autorski, innowacyjny ruch z naszej strony i nie stoi w opozycji do związków małżeńskich i partnerskich. Powtarzamy to po raz kolejny, bo każdemu należy się wolność i postęp. My, jako ruch, nie mamy prawa definiować i mówić, kto ma prawo do miłości, kto nie ma, każdy ma. Związki kumpelskie stoją obok tego wszystkiego.
Czy będą młodzieżówki? Powiem szczerze, że mm, cała nasza partia, trzonem naszej partii są młodzi ludzie, więc takie, takowe młodzieżówki na pewno będą. Czy widzieliście wypowiedź Korwina o nas?
Pani.
Jak najbardziej widzieliśmy tą wypowiedź, też już o tym wspominaliśmy i bardzo jesteśmy zadowoleni, bardzo nam miło za takie szczere, ciepłe słowa od pana Korwina.